Cześć, witam was serdecznie. <laughs> Haha, cześć kochani. Słuchajcie, witam was z jednego z moich bardziej ulubionych miejsc. Eee, witam was spod mostu. Siemanko. <laughs> Jesteśmy pod mostem, jesteśmy tu, gdzie lubię. No i co? Pewnie myślicie, co ja tu będę robił, nie? Zastanawiacie się. Nie ma co się zastanawiać. Ja wam pokażę, co będziemy robić. Zatem pewnie dobrze wiecie. Będziemy łowić. Ale czym? Patrzcie. Już przechrzczony wcześniej. Nówka kumpel. Tak jest. Także tak jak widzicie, jest nowy barbarzyńca i będziemy rzucać, będziemy łowić, będziemy targać kolejne złomy i fanty. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Dawno tu nie byłem. Wcześniej łowiłem pod yy, następnym mostem kolejowym, gdzie już powoli się zapasy złomu wyczerpują. No ale nic, porzucam tu dzisiaj troszkę tutaj, zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Jak nie będzie nic takiego, to wrócę tu po, na drugą stronę, tam z tyłu, yy, na zwykły most. Tam sobie auta przejeżdżają. I jeszcze tam porzucam z powrotem, bo z jednej strony rzucałem nowym magnesem, ale z drugiej rzucałem tylko i wyłącznie starym, starym, stareńkim. Także nic, biorę magnes i lecimy do wody. Rzucamy. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzisiaj z racji pogody i tego, że mam jeszcze jakieś plany popołudniowe związane z maluchami, nie ma opintalania się. Robimy co swoje, raz, dwa, trzy i zwijamy mandżur. Zobaczymy, jak się spisze nowy barbarzyńca, jak mu pójdzie i ile uda nam się jeszcze stąd wyłowić. No już czuję, że coś tam się podłapuje do niego powoli. No chodź. Puszczaj. No i dobra, co zgarnęliśmy po pierwszym rzucie? Nie za dużo. Jest śruba jakaś i nakrętka. No i dobra, po drugim rzucie co mamy? Po drugim rzucie mamy więcej złomu. Po drugim rzucie mamy wkręt pod tą stopkę. Tu mamy śrubę i jeszcze jakieś pierdoły się trafiły. No i rzut numer trzy.
Co tym razem? Rzut numer trzy i taki mamy zwitek podkładek. <laughs> Ale ktoś założył, komu się chciało. Są podkładki, a w środku jest wkręt. No. A, coś pięknie przyłapało. Czwarty rzut i ciągniemy. Podkładka jakaś? Co tam mamy? Szyn. A, nie szyna. Patrzcie, to ta wielka łupka. No, ale piękna. Zobaczcie, jakie cudeńko. No i to można wyjmować. Ślimaczek do wody z muszelką. Sprawdźmy kolejny rzut. No i patrzcie, <laughs> mamy tabliczkę następną. Co jest? Druga już moja. Tamta niestety się rozpadła. Zaraz zobaczymy, co jest napisane na niej. Ale piękna sprawa. No i jakieś takie pierdoły jeszcze tu się trafiły. No i sprawdźmy tą naszą tabliczkę. Stara tabliczka Rauchen verboten. Zakaz palenia. <laughs> Ale fajna sprawa. Ja! No ta jest w fajnym stanie, do oczyszczenia i będzie wisiała gdzieś na ścianie jako pamiątka. Tak jest. Piękna sprawa. I co teraz będzie? Coś na pewno. Mniej więcej. Jakaś jakby kawałek obejmy. I jakieś druciki. No i czuję, że są już następne pierdoły. Pewnie, że są. Jakby mogło ich nie być, nie? Stary wkręt już częściowo zżarty. To jakaś większa śruba. I pierdółki. No i tym razem wkręcik wpadł. No i teraz jakieś pierdółki też wpadły. Powiem wam, rzut za rzutem na razie, raz za razem. Pięknie. No i no i co tam jest? Jakaś pierdoła. Jest. Piękna stópka. Stópka, stopka. Stopka, stópka. I drut. Opa. Opa, opa, opa. No i dobra. Tu coś podłapało. Chyba coś mi się udało wyjąć z dna. Sprawdźmy. Jest coś na pewno. Och. Jakiś profil. Super. Taki, powiem wam, porządny. Wygląda na fajne. Opa. No, wygląda na fajny kawałek. No, jakieś pierdółki się nałapały znowu. Wkręcik znowu jest. Wkręcik, tu jest jakiś kamień z, z nakrętką przyklejoną. Proszę bardzo. Jest wkręcik.
No bo już czuję, że znowu się coś nałapało. A jak? Lubię to miejsce, bo tu barki ciągle pływają, ciągle płuczą i co chwilę coś nowego wychodzi. Co chwilę kolejne fajne złomy idą. Co najważniejsze, dużo. Cyk, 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 cyk. A, no chodź tu. Tak jak widzicie, padać nie przestaje. A ja mam kolejne złomy. Jest kolejny nabity magnes. O, no chodź do góry. To jest to, co mi się lubią najbardziej, patrzcie. Proszę bardzo. To jest ciekawe. Pierwszy raz coś takiego mam. Opa, czekajcie. Pierw tak. Tu zagięta taka ta kotwa. Jest piękny wkręcior. Pierdoły. Ale co to jest to? Pierwszy raz coś takiego wyłowiłem, moi drodzy, i nie mam pojęcia, co to jest. Jest taki odwrócone U, jakby profil. Trzy części przyspawane, ale może jakiś ster od statku kosmicznego. <laughs> Nie mam pojęcia, co to jest. No i patrzcie, kolejny wkręcik. I kawałek, cieniutki kawałek obciętej szyny. Piękny wkręcik. I wiaderko już prawie pełne. Ale, ale coś siedzi przy samym brzegu. Mm, nie chcę puścić, ale dobra, zaraz wrzucę tam jeszcze raz. Zobaczymy zaraz, czy wyjdzie, czy nie. Zdejmiemy pierdoły. Poszło. Mam cię. Dzień dobry, chodź do mnie do góry. Ło, do wypłukania. Co my mamy? Ale ciężkie. Jakiś odbój, co to jest? Kawałek drewna na pewno w środku. Ho! Ciekawe, ciekawe. Chodźcie, zobaczymy, bo tu w środku to chyba sam syf jest.
No, tak jak mówiłem. Taka kopuła. Proszę o pomoc, moi drodzy, ponieważ nie, nie wiem, co to za kopuła może być. No myślałem się, że może do jakichś maszyn, jakiejś spawarki, może czegoś dużego, no nie wiem. Ale fajna sprawa. Tu jest tak jakby nakrętka sześcioboczna, no i nie wiem, nie wiem, co to mogło być. Może mi pomożecie. No i mamy teraz stopkę następną. No i co teraz wyjdzie? Wyszła stopka i pierdółki. No i teraz jakiś mały kawałeczek się trafił. Że widzicie, no może nie ma cały czas pełnych magów, no ale... Ale drugie wiaderko zaczynam zapełniać. No, o jest fajnie. Przy samym brzegu się złapało, bo już tak ciągnąłem i czułem, że tam pustawo jest. Piękny kątownik wszedł. No i sprawdźmy, bo wydaje mi się, że coś tam się trafiło. Ach, parę, parę sztuk jest. Mamy śrubę, mamy nita. Tu jest kolejna śruba. No i pierdółki. No i mamy fanciki. Następne. Super. Patrzcie. Piękna stopka ze śrubą. Jakieś, jakieś cuda, bo tutaj nie wiem, co to jest. To jest chyba jakiś kapsel stary od piwa. Mm, zobaczymy zaraz. Dawajcie, odczepmy to. Tak, stary kapsel od piwa. No i pięknie, następne się fanty trafiły. O! O, ja wiem chyba. Było, było, było. Raz jak tu byłem, wyłowiłem dolną część dużego zacisku stolarskiego. A to jest górna część od tego zacisku. Super. Tak jest. O, ale pięknie teraz weszło. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy wkręty, nakrętka i pierdoły. No, powiem wam, teraz ładny wszedł magnesik. Tak to można łowić. No i jest następne trafienie. Chodźcie, sprawdzimy, co tam jest. Ale rurencja. Wkręcik i rurencja.
Cyk. Wkręcik, pyk. Jak zawsze pierdoły. No i słuchajcie, przepłynął przed chwilą statek wycieczkowy i tak mi zamieszał, że od razu mam pełny, pełny magnes, jak wrzuciłem. Z rę-, od ręki. Zobaczcie. Tak zamielił, to wszystko wyszło i wyszedł młotek następny. Zobaczcie, główka, to jest głowa od młotka. Mamy śrubę, drugą, trzecią, podkładeczkę. Pięknie zamielił. Opa. No i następny wkręcior. Jest wkręcik, jest głowa od wkręta, czy tam od śruby. I drugie wiaderko się prawie zapełniło, moi drodzy. Holuje coś większego, a przynajmniej sprawia takie wrażenie na kamieniach. Ach, jest tam parę rzeczy, super. Superancko, czyli co mamy? Mamy wkręta z podkładką, mamy stopkę, mamy tu taką elkę. To było do, do jeszcze starych drewnianych belek, do starych podkładów drewnianych. Raz, dwa, trzy. Dobra, zdjęte, wiaderko. Że jak mówiłem, wkręcik z podkładką, stopka. No i to taka kątownik taki jakby, powiedzmy, no. Opa. No i dwa wiaderka nam się zapełniły takim oto sposobem, plus tutaj jakieś trzy większe rzeczy. No i słuchajcie, w dnie się działo coś fajnie. Nie chciało puścić, ale udało się. Na boki to rozruszałem i poszło. Zaraz zobaczymy. Czy może jakaś łupka albo podkładka? Coś w miarę ciężkiego. Ale jakiś taki kawał wielki. Bliżej niezidentyfikowany. Zaraz zobaczymy. Opa. Magnes czysty. Taki, zobaczcie, kawał złomu wycięty chyba skądś. Tu jest jakaś wypukłość, może jakaś, może jakaś główka od y, śruby jakiejś obcięta tu na równo, no nie wiem. Coś takiego. Ciężkie się działo w dnie. Udało się, wyszło. I co teraz? Co teraz, moi drodzy? Kolejne śrubki, kolejne wkręty. Co teraz jest? Teraz jest stopka. Też, jak widzicie, cała czarnuch z dna. No i mam następny magnes. Nabity. Nabity, nabity. Może no nie tak jak zawsze, no ale też jest fajnie, powiem wam. No i mam następną część jakąś. Zobaczmy, co nam się tu przyczepiło.
To jest coś takiego, to jest chyba kawałek starego gwoździa kolejowego, który był kiedyś używany. A to jest chyba, przynajmniej tak wygląda, na część starego młotka. Jakiegoś młotka, zbijaka może, no nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. No i jakaś, jakiś hacel tylko wielki, nic poza tym. No i kolejny raz czuję, że siedzi trochę na magnesie. Co mamy tym razem? Stopka. Stopka ze śrubą, wkręt. No standardowo i tu jest nakrętka i coś niezidentyfikowanego. Tak to jeszcze raz wygląda z brzegu. Zobacz tutaj tak na spokojnie. To nie wiem, co to może być. Po stukaniu może by coś z tego wyszło, ale bez przesady. Nakrętka. Mamy tą stopkę ze śrubą razem. No i mamy wkręta.
No i dobra, powiem wam tak. Yy, deszcz przestał padać, co jest najważniejsze. Mam dwa pełne wiaderka, mam trochę dużego, dużego złomu, także wyniosę to. Myślę, że na dzisiaj ten most to będzie wszystko i lecę na tamten z tyłu. No i dobra, jestem pod drugim mostem. Jedziemy tu z tematem.
No i patrzcie, pierwszy wrzut i pierwszy strzał od razu. A jakieś coś długiego będzie. A proszę bardzo, blaszka jakaś cienka, no ale jest. Jakiś drucik. Opa. No i słuchajcie, mam jakieś trafienie. Czuję to na magnesie. Zaraz zobaczymy. Sprawdźmy, co tu mamy. Co to jest? Jakaś kasetka stara. To nie jest kasetka, jest waga. Chyba waga. Huh. Jupiter się nazywa. Trackcraft trzy kilo. No to jest waga. Waga do trzech kilo. Była przynajmniej. Pewnie jakaś podwieszana. No, powiem wam, ciekawy fancik. Super. <laughs> Ciekawa sprawa, zaraz wam pokażę, co wyłowiłem. <laughs> Zobaczcie. Wyłowiłem najprawdopodobniej część jakiejś lampy albo żyrandola.
Zobaczcie, ale jaka ładna jest, zdobiona, już rozpadająca się. Widzicie? <laughs> Tu jest stary włącznik. I tu było miejsce na żarówkę. Czego to ludzie nie wywalą, co? Ogólnie wyglądała kiedyś bardzo ładnie. No i dobra, chyba coś nam się przyczepiło. O, podkowa, patrzcie, ale czad. No w takim miejscu to się nie spodziewałbym podkówki. No jaka fajna wpadła, piękna podkówka. <laughs> Superancko. Jakiś kawałek drewna przyczepiony. No i dobra, super. No i dobra, mam jakieś następne fanty. Czuję, że magnes ciężki się robi. Sprawdźmy, co tam jest. Śruba. Śru, śruba nit. To jest jakaś blaszka i kawałek łańcucha jakiegoś. Super, fajnie. No i mamy kolejne fanty. Czuję. Zaraz sprawdzimy, co tam się kryje. Ale jakaś śruba, gwóźdź, kawałek starej brechy. No. Niezły kawał złomu. No i pierdoły. No i coś się przyłapało przy samym murze. Ale blaszka. Blaszka, blaszencja. Co my tu mamy za pokrzywione rzeczy? Opa, raz. Dwa. Takie dwa kawałki jakieś pokrzywione.
No i dobra, jesteśmy, jesteśmy na podsumowaniu, podsumujmy sobie ten dzisiejszy dzień, dzisiejszy wypad. E, powiem wam, no było fajnie, było ciekawie, było sporo rzeczy, może nie tyle co zawsze, no może nie będzie czterysta kilo, no ale powiem wam, że nie, ciekawie było, było naprawdę fajnie. Było parę fajnych fantów, także pokażę wam teraz, co znalazłem. I będę się pakował i zwijał mandżur. Także macie dwa wiadra drobnego złomu. W drobnym złomie górują oczywiście jak zawsze wkręty kolejowe. Eee, B B B, podkładki gdzieś tu były. O, podkładeczki. Co jeszcze tu mamy? Stopki same bądź stopki ze śrubami. No to jest nasz drobny złom. Tutaj jest to samo, macie kolejną stopkę ze śrubą. Bardzo fajny fancik, wpadła kolejna podkowa. A już trochę, trochę zdarta życiowo, zjedzona, no ale ważne, że jest. Z
Co, z innych rzeczy ciekawszych, to mamy taką fajną wagę. Waga do trzech kilo, ma trzy kilo, zero i trzy kilo, najprawdopodobniej była wisząca, była podwieszana. Tak mi się przynajmniej wydaje, mogę się mylić. I tu na dole się wieszało po prostu i się coś ważyło. Firma Jupiter. Yy, no nie wiem, sprawdzę jeszcze, czy na pewno była wisząca, czy nie, aczkolwiek takie jest moje przypuszczenie, ale mogę się mylić, takie, to jak często to bywa. <laughs> Dobra, następną rzeczą jest taki fajny osa, poszła stąd, żyrandol. Żyrandol albo jakaś lampka może bardziej, nie wiem, stojąca była, nie wiem, wisząca, Bóg wie. Fajne takie ma rzeźbionka tutaj, mimo że jakiś, że tak powiem, szajs materiał. No ale nie, no fajny, fajny jest. Wygląda ciekawie. Mamy kawałek łańcucha, śrubę. No i z takich większych rzeczy. Co my tu mamy? Mamy jakieś kawałki. Tutaj jest jeden kawałek, drugi, trzeci jakiejś pogiętej blachy. To jest kolejna stopka. Mamy taką długą blachę. Mm, tu mamy pod spodem. Nie wiem, czy to jest jakaś, jakiś gwóźdź taki do wbijania wielki, do wybijania czegoś. No z, z tej strony jest zaostrzony, zakończony na ostro. Nie wiem, nie mam do końca pojęcia. No i jedna, jedna z pierwszych i z większych i cięższych rzeczy to jest ta nasza zmutowana łupka. <laughs> Także to jest takie, taki to był połów dzisiejszy. No i oczywiście mój fancik dnia dzisiejszy. Po prostu genialna sprawa w super stanie, które wyląduje na ścianie gdzieś. To jest ta tabliczka. Rauchen verboten. <laughs> Zakaz palenia. Zakaz palenia. No i tak ode mnie nie palcie. Będziecie zdrowsi. No, także tak to wszystko wygląda. Może nie, nie jest to największe, największy okazały połów, ale naprawdę jest ciężki. Uwierzcie mi, te dwa wiadra są na maksa napełnione i są naprawdę ciężkie. Ja ledwo je wniosłem tu po schodach betonowych, także naprawdę jest fajnie, jest fajnie. Myślę, że coś tam tego będzie. I tyle będzie w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Wrócił Barbarian <laughs> w nowym, w nowej wersji. Z mojej strony to będzie na tyle. Jeżeli się podobało, to like, lajkujcie, piszcie komentarze. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zapraszam Was do kliknięcia czerwonego przycisku z napisem subskrypcja. I widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, hej!